Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, czołem, boom, headshot, legendarnym hardcorem z potężnym mordorem, kochani. Witam serdecznie, Patryk Rojewski, Roj-Playing Games, oczywiście Shadow of Mordor. Pozwoliłem sobie odblokować kilka przesoczystych umiejętności, które niewątpliwie podkręcą rozpierdol w tej grze pod kątem potyczek, kochani. Dzisiaj, jak wam obiecałem w ostatnim materiale, pokażę wam system przejmowania kuźwieży, wieży kuźni, wieży guźca. A następnie wykonamy sobie kilka różnych zadań i pewnie po drodze wmontujemy się w niejeden soczysty rozpierdol. Oh, yes! <laughs> Okej. Teoretycznie jesteśmy niedaleko. No i kochani, wreszcie tyroleczka. Oh yeah. Pysznie głupie szmaty. <laughs> Jeździło się w Far Cry'u na tyrolce i co? <laughs> Słoneczko ładnie grzeje.
What we need is a good hunt.
Okej. Dobra, nie będziemy się tutaj specjalnie czaić. Nie ma takiej tutaj potrzeby. Dobra, jedziemy. Prosto w krzaki. Okej. Jesteśmy niedaleko.
Tark scum are crying again. It's not like this work is hard. They should be happy they have a chance to do something useful.
Zrobimy to inaczej. Chodź ty pierwszy.
Did you hear that?
Nie chcę tutaj robić za dużo zamieszania. Dobra. Wyczaiłem już motyw z tymi finisherami, ale nie z tymi finisherami, które stosujemy podczas dobicia leżącego już na łopatkach przeciwnika, ale tego, który ładuje się dokładnie po 8 celnych uderzeniach. Zrobiłem też sobie brutalnie zamorduj. Jest to opcja, która dodatkowo wystrasza okolicznych przeciwników. No, ułatwia nam zaaranżowanie soczystego rozpierdolu. Dobra, nie ma pustych przelotów. No i tak mamy pełne zdrowie, warto jednak bawić się tutaj w switaśnego żelarza. Chociażby Po to, by dostać dodatkowe punkty, a ziele i tak się regeneruje, potem odrasta. Tu dałem kilka możliwości aranżacji tego wszystkiego. Myślę, że niegłupią opcją byłoby odstrzelenie kłódki z tym potężnym stworem. Wybaczcie brak specjalistycznego nazewnictwa z mojej strony, akurat w tym świecie nie siedzę jakoś mega super. Mam, nazwijmy to, inne koniki. Ale zobaczymy, może się uda. Dobra. <laughs> Teraz będzie jazda. Okej. Pozwolę sobie wykorzystać ten zajebisty popłoch. Okej. Idealnie. Dobra. Mamy ich z głowy. Możemy się przenieść dalej. Związałem ich walką z tą bestią. Pierdzielaj. Naprawdę, wiecie, że ja nie przepadam za motywami skradankowymi, ale w tej grze jest to tak obłędnie soczyste, że no nie mogę, nie mogę, nie mogę się powstrzymać. Okej, tutaj mamy taki typowy patrol. Zobaczymy, czy uda mi się zrobić tak na Jana. Dobra. Okej, tutaj pobawimy się. O! Pięknie. Także dzisiaj będzie pod kątem wesołych egzekucji. Pięknie.
You're in my sights!
Aj, cholera jasna. Nie ma nic gorszego, niż mamy już tą ósemkę bądź szesnastkę pod kątem możliwości wykonania finisherów, a ktoś właśnie z łuku z daleka nam to skasuje tą premię. Także jest to średnie. Coś pięknego. No właśnie, taka kusza gdzieś tam z dupy, dlatego... Oż ty w życiu, co ich...
Oż ty w życiu. Dobra, chodź łuczniku, będzie riposta, może się uda. O, będzie riposta. Jep! I mam jeszcze specjalne runy, które po czymś takim regenerują mi zdrowie.
There was a some of the other prisoners. I just started running.
Także zajebista sprawa. Mogłem walnąć w ognicho. Okej, zanim przejmiemy sobie taką wieżę, pozyskajmy trochę nowych informacji na temat generałów, których to szeregi ostro poszatkowałem, przetrzebiłem, co zresztą widać na załączonym obrazku. Dobra, tu raczej wszyscy są odkryci. No to sprawdźmy w takim razie mocne, słabe strony. To jest fantastyczny ten system, bo naprawdę jeśli przeciwnik jest wysoki potęgą, czyli rangą, to niełatwo gnoja ubić i trzeba naprawdę wyczaić, zdobyć informacje, przesłuchać jego podkomendnych popleczników, by po prostu zdobyć na jego temat informacje pod kątem słabych i mocnych stron. Jeśli chodzi oczywiście o mocne strony, unikać słabe strony, wykorzystywać. No okej. No i okej. No za to oczywiście lecą switaśne punkty. Dobra. Tu mamy wesoły krzaczek.
Boss says he's sure the Gravewalker is in this area.
I lecimy dalej.
Where? They've been patrolling around here forever. He's sneaky. And if the boss says he's out there, he's out there.
A mam ochotę, kurde, ich tutaj jakoś obrzydliwie złoić. No okej, płoną gnoje? Płoną. Dobra, ładnie, mamy ich z głowy. I zdobywamy kolejną wieżę. Yeah!
A fortification of my house, made in stones of memory.
Zajebiście. Exactly. No i zajebiście. No i w tym momencie, jak pamiętacie, w Far Cry'u trójce widzimy dodatkowe cele, dodatkowe możliwości, ale przenieśmy się na tą wieżę, bo od niej będziemy mieć bliżej pod kątem tego, co dla Was tutaj przygotowałem. Weźmy sobie tutaj wygnańca po drodze, bez pustych przelotów, żeby tak fajnie materiałowo temacik poczyścić. Spoko. Warto wiedzieć.
Dobra, macie ul, ognisko. Pełen zestaw, kurwa. Nic nie widzisz, szmato. Pięknie. Dobra. Hedzik. <laughs>
I smell something.
Smell something chyba swoją starą, kurwa.
Killer lurking around things. And me with such a sharp blade.
Okej. Dobra, pobawmy się.
For the war chief!
I jedziemy. Trochę ich będzie, ale przynajmniej uda mi się uratować niemałą ilość niewolników. No chodźcie, świnie. Oż ty w życiu. Co jest, kurde? Dobra. Dobra, chyba już wiem. Muszę szybciej klikać na ten blok, żeby aktywować ten blok duchowy, tak to sobie nazwijmy. Nienawidzę tych oszczepników, naprawdę potrafią wszystko popsuć. <laughs> Dobra, lesby, jedziemy z tym. Koniec, kurwa. Nakręcam się, kurwa, tondorondo, rozpierdolu, śmierci, kurwy. Yeah! <laughs> Łap głowę kolegi, śmieciu.
You're in my sights!
<laughs> Oh yeah! Jedziemy z tym. <laughs> Ja chcę, żeby tak wyglądała walka w Wiedźminie 3. Błagam!
Thank you. I couldn't run any longer. Please rescue my father. The Uruk are working him to death.
Overwhelm him!
<laughs> Kurwa, no cieszę się jak dziecko.
<laughs> Pięknie. Skaczące główki z krzaczków. Zajebiście. Jedziesz. Ubóstwiam właśnie kończyć, kiedy tych przeciwników jest stosunkowo mniej. Ktoś tam ucieka, jeb, dobić go sztyletem. Ktoś padł na ryj, jeb, dobić go wykwintnym finisherem. To jest, kurwa, jazda. I po zabawie. <laughs> Coś pysznego. Dobra. Jedziemy tu. Polowanie na bestie. To może być interesujące, kochani. Co wy na to? Jedziemy. Standardowo to my uczymy Mordoru, jak to ma wyglądać.
I think that ranger is close by.
<laughs> Oż ty, kurwa. To ty jeden z tych ogarniętych, tak?
Freedom!
A, no i wyzwolenie. I zajebiście. Dobra, możecie zmiatać.
Let's do!
Czy nie zawsze działa ten kontrol plus pierwszy przycisk myszki pod kątem finishera? Należąco tak go sobie nazwijmy, byśmy mogli to odróżniać ładnie. Albo trzeba kliknąć. Kontrol to też jest u mnie tutaj skradanie. Dobra. Elegancko. Jedziemy. No skikuniaj ładnie. Z przyjemnością. Akceptuję to.
Why creatures hide their meat on the inside?
Dobra. Oni jeszcze nas nie widzą. Wykorzystam to zamieszanie. Niech wstanie, niech wstanie. Cały czas jest... A.
W złą stronę padam. Ah.
Uruk hunt beast, not man! Man die anyway!
Dobra. Ja muszę się stąd ewakuować.
Uruk need no...
Kurde.
Wake 'em up! I'm bored!
Ah. Pięknie. <laughs> Dobra. Wow! Nienawidzę z nimi walczyć. Nie jest to kurde proste. Trzeba w dobrym momencie używać tej spacji. Ale nie ma to jak stary dobry hedzik, nie? Dobra. Z nimi już zabawimy się klasycznie. O tak! Nie dosyć, że finisher, to w tym momencie oszczepnika mamy z głowy. <laughs> Głupie terepy wy. <laughs> Ale bitka. Aż ty w życiu. Pięknie. Rąb i siecz. Masz zajebisty miecz. No tak. Jak ja was kurwa nienawidzę. Ale dobra. Za karę zafunduję ci wesoły finisher. O, coś pięknego. Gdzie leziesz? I zajebiście, bo wpadnie nam runa pod kątem mieczyska. Wow, a ty tu skąd, śmieciu?
Zajebiście, jeszcze ten kaptur nadaje mu, powiedzmy, takiego majestatu. Ewidentnie gościu jest w stanie zdobyć respekt w sekundę. Ubóstwiam walczyć podbramkowo, kiedy już mam niewiele zdrowia. A, krzaki zasłoniły najlepsze. <laughs> Yeah. Yeah. Ło, kurwa, więcej was stara nie miała, no bez jaj. Dobra. Krzaczory. Zajebiście. To co, kochani? Ja proponuję udać się... Soczysty ten pociski. No cholera, no to wszystko jest na swój sposób ciekawe, bo te misje poboczne raz, że różnią się między sobą w zależności od uzbrojenia, jakie używamy, pod jaką runę zdobędziemy, to też te cele bonusowe są bardzo okej. Ale okej, spróbujmy. Tak, ja idę bardziej w miecze. Chociaż tu wszystko się przydaje, to jest fajne. A! Z przyjemnością. Najważniejsze, żebym nie musiał bać się, że zostanę wykryty. To jest dla mnie istotnie. Zabić wszystkich trenujących. Dobra, no. Ale może jakoś tak
I ain't afraid of no Caragor.
finezyjnie
Next one I see, I'm gonna learn to ride.
podejdziemy do tematu. Nie macie tu jakiegoś ogniska? Nie?
You should be afraid of them.
No to nie ma sprawy.
Just one of them could tear you apart.
To robimy tak.
I thought I heard.
Od razu w młyn, co się będziemy pierdzielić. Dobra, pierwszego mamy.
O, gnojek skasował mi premkę. Ty jebana szmato, kurwa. Nie ma sprawy. Pięknie, kurwa. Co on wyprawia. Naprawdę, jak się wymasteruje już te ruchy, to jest mega zabawa. Kurwa, wezwali posiłki. Dobra, jest bonusik. Nie, jeszcze jeden. A, no i skasował. Ale dobrze, tu już do ósemki też powinno jakoś pójść. Dobra. Mamy to. Teraz tylko rozwalić. <laughs> Kurwa, trenujący to są żółci, bo już straciłem rachubę. Dobra, tu są jacyś. Chuj, rozpierdolę wszystkich, na pewno wejdzie. <laughs> O, oszczepnicy. Ja wam dam szmatę.
You're in for it now!
Powodzenie, udało się elegancko, kochani. Dzisiaj było przesoczyście. To, czego być może brakowało w moich poprzednich odcinkach, ale sami rozumiecie. Nowe umiejętności, wiedza, lepszy ogar. Zawsze to summa summarum skutkuje ciekawszym, krwistszym i efektowniejszym poziomem programu. Kochani, serdeczna tarcza, trzymajcie się. Serdeczny kurwa Mordor po całości. BUM!